Mi wolno, wykręcają.
Witajcie na moim kanale.
Nie wolno.
Dzisiaj zaczynamy serię z Minecrafta, tworzenia miasta.
To najładniejsza ale właśnie przepyszne.
Odcinek pierwszy.
Aktualnie dach nad głową.
Budujemy dom. Drugi odcinek z tej serii to będzie meblowanie mojego domu.
Naprawdę dobre.
Tak, i to tylko słodko. Widzę, że absolutnie nikt na to nie patrzy, że jest znowu reklama.
Tym bardziej, że zobaczcie, jak nagrywamy, to nam dużo całym dostępu.
Tak, no dzisiaj jakieś wiadomości wyrzucili, ale Powodzenia, Karolina, pięknie smażysz.
Idę sobie podgrzać krówkę. Ona jest ciężka w ogóle.
Najpierw tutaj ten
Ja w takim razie wybieram sobie kolejną rzecz do zjedzenia. Będzie tutaj słodkiego, bo wybrałem sobie do takiego ze słonym.
dom nie będę tak po prostu robić tego bloka, tylko podzielę to jakby na pokoje.
Okej, no dobra, bardziej słodki niech będzie.
Póki co to będzie taki pierwszy pokój i myślę, że ten dom będzie z takich
Sprawdźmy, proszę bardzo, tego zwierzaka.
Nie.
dwóch, trzech pokoi się składał.
No to nic nie będzie widzowie. Tego rodzaju orzechów, którego nie lubię, czyli orzech włoski. A, orzech włoski, dobrze.
No, także tak.
Totalnie nie lubię warzyw, to niestety czasami trzeba zjeść coś, za czym się nie przypada.
Zróbmy teraz drugi.
Ja widzowie stwierdziłam, że nie będę marnowała czasu, zanim podgrzeje mi się ta frukta, bo Karol ma mega dobrą przewagę i wziął sobie słodką z marakują.
Powoli widzowie powoli zaczynają się ciężary, a Natalia?
I chyba zrobię cztery.
To jeszcze pełny raz do buzi. Masakra.
O Jezu, kolejna rzecz zaliczona, ale powiem wam, że do tej pory nic to nie chyba najgorsze rzecz jadłem.
Ale czy to są też widać małą krówkę?
Nie no, chyba nie.
Ale nie jestem do końca pewna.
No chyba, że to był raz, żeby
A, no właśnie, to jest jakiś z paletą. O Jezu, ja też widziałem tę paletą. Dobra, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy piekarniku kolejka.
Okej.
Natalia właśnie wyjmuje frukty, ja tutaj są biorą zapiekankę, bo mam teraz ochotę na coś słonego.
I zrobię jeszcze jakby taki jeden pokój, który będzie przedpokojem jakby.
O, się zrobiła. O, ja teraz ciężko słowe, bo powiem wam, że no jest już ciężko.
Takim wejściem. I on będzie takie małe, no bo
Widzowie, teraz mam dwie rzeczy do jedzenia naraz. Tutaj ta frukta prościutko na słono, a tutaj sobie dodałam słodko i zjem teraz frukty, bo jest ciepło, ale ona jest
nie wiadomo jak duże to nie musi być.
Zbieram sobie oliwę.
No dobra. Damy sobie tutaj półpłytkę
Dobra.
Faktycznie, ona smakuje dużo lepiej niż wygląda.
i drugą tu.
Jest dość mocno słona, to jest taki minusik.
Okej.
Moim zdaniem to jest zbyt słona. Powiem wam, że spoko.
Myślę, że
Można dołożyć ketchup, ale ja nie chcę tego robić, bo nie chcę się Widzowie.
ten dom będzie miał wysokość
Możemy dołożyć jeszcze delikatnie owoc i w ten sposób
Powiem wam, widzowie, że ja jeszcze mam jakiś problem z tą krówką, bo ja jadłem chyba 3 albo 4 razy w życiu i wtedy mi smakowało i dzisiaj smakuje teraz odłożę ją na bok i wrócę do słodko-marakujowej.
4 bloków plus dach, kolejny blok, czyli jakby z 5 wysokość.
No
Ale ciężko, ciężko. Zdążyłem, widzowie, wsadzić trzecią tą pałką, więc mogę to jeszcze przełknąć. Może. Natalia, to są moje ulubione słowe rzeczy.
Okej, ale wiecie co, ja po prostu nie wybrałam więcej tych przeciwników i oddam ci lepsze to, jak już odbiorę krówkę.
Dobra,
No dobra, widzowie, zapiekamy się i bo na to losowanie nie mogę jeść.
papier widzowie, to
A teraz sobie z ekwipunka wezmę
nie, przepraszam, to jest mojego brzucha.
blok na dach.
Widzowie, powinienem chyba jeść. O kurde, no, chciałbym zjeść jeszcze tego pączka przed 20 minut. Wtedy zostałaby mi tylko babeczka. Nie spróbuję, no zobaczymy. Jeszcze nie jestem zdigoda, ale zawsze będę, wiecie, trochę bliżej.
To? No dobra, ale jakbym był głodny, to bym zjeść rzeczy.
Ja nie mogę, widzowie. Oceniam sobie listę moich rzeczy i zostało mi raz, dwa, trzy, siedem rzeczy.
Jak?
Nie wiem, mega byłam zablokowana, bo mogłam jeść tylko rzeczy z czekoladą i przecież dokończyłam druga pączka i był koniec i teraz znowu nie mogę jeść.
Tak, ja oficjalnie zablokowany nie jestem, ale no w moim brzuchu jest delikatnie blokada, więc jak myślę, że chyba 2 minuty do końca i powiem wam, że no, jest ciężko, jest ciężko.
Tutaj w sumie sobie zróbmy przejście na drzwi, żebym mogła przechodzić.
Teraz jest ciężko, no.
I chyba sobie wezmę inne drzwi.
Dobra, połowa pączka za mną, zostało 7 minut do kolejnego losowania i sprawdzam,
I to będą te, do pokoi się nadadzą. I przy okazji wezmę już bloki na dach.
z Dobra, mam zatem dziwnie rozgrywana.
I chyba sobie ceglany dach. Wezmę też pół blok i zobaczymy, czy schody się przydadzą. Są takie? Nie ma.
Wygrywa, ale biorę.
No dobra, tak już sobie poradzę.
Tam to tylko nie jest sobie. No dobra, została minuta i 30 sekund do kolejnego losowania. Gotowa na jedzenie, tak?
Gotowa, nie mogę się doczekać, aż to zjem.
Ja niestety nie mogę powiedzieć tego samego o moim pączkole. No dobra, widzowie, nie ma co, trzeba się zdecydować.
Okej, i teraz jeszcze będzie jeden jakby poziom, ale to już taki dachowy.
Żeby nie było, szybciutko. Muszę podciągnąć formalność. I uwaga. Zdążyłem, ale teraz jak zjebałem. W takim razie uwaga, zakończymy challenge i do następnego losowania. No to koniec. Kiedy wygrał, nie mogę, widzowie, oddać jedną rzecz przeciwnikowi, a jak widzicie, według tej listy zostały mi jeszcze dwie rzeczy, ale nie ma odznaczonego pączka, którego wcześniej skończyłem, więc samego odznaczenia znajdzie tylko na tym zrobić wyżej jeszcze rzeczy, więc nawet, widzowie, jakbym miał to muszę się na to zdać, a robiąc to, odhaczam ostatnią rzecz i jak widzicie, cały mój słoik jest opróżniony.
Okej, teraz ozdobię pokój.
Ja jestem w szoku.
I chyba jak zrobię już ten dach, to jeszcze
Myślisz, że Natalia ze mną wygra? Jestem.
to chyba będzie właśnie kuchnia. I tutaj sobie zrobię takie duże czarne okno, nie wiem dlaczego, no ale jakoś tak bym chciała.
Generalnie powiem że nie napisałem na Instagramach, gdzie oni tak się mądra, ale się zrobić swoją gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Dobra, więc teraz zaczynamy jakby tą warstwę dachową.
Że mogę mieć kolejny raz farta, bo dzisiaj już jedną rzecz odłożyłem, tak? Jedną rzecz oddałem Natalii, więc nie wiem, co się wypisało Natalii niekoniecznie, ale tak to się odbywa. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych filmów.
Póki co to okropnie wygląda ten dom.
A póki co na tym kończymy i do zobaczenia w kolejnym filmie.
I raczej tak już do końca będzie wyglądać. I później, jak już skończymy to miasto, to będą z tego odcinki. Na przykład zostałam policjantką, pracuję w McDonaldzie i tym podobne.
Prawie głodny? Challenge. Własna droga. To jest koło fortuny, na którym znajdują się wszystkie litery naszego alfabetu. Proszę, jestem póki co
Wstrzymałam nagrywanie, no bo to nie miało sensu, jak robię ten dach, żebyście patrzyli.
Nie,
I w międzyczasie zrobiłam jeszcze komin.
to są właśnie pianki. Będzie tutaj kategoria.
No dobra.
Pojawiają się te pianki już
To wejdźmy do środka i zróbmy po prostu szyby i drzwi.
dają nam 30 minut i kategoria poniżej 50 gramów. To jest kategoria dowolne i to jest Natalia Zoomies od Skittles, bo przypomnę widzowie, że albo nazwa marki, albo smak produktu został ten, więc mamy Zoomies.
Daję sobie tutaj półpłytki, bo po prostu jest mi wtedy łatwiej.
Tutaj mamy coś słonego, to nie jest jako kategoria osób, tylko coś słonego i jest to... Sorry Natalia, są to Cheetosy, Twisted Flaming Hot. Coś to jest ostre bajeczki od Pepsi.
Trochę tutaj nie wyszło, jak tam dałam.
To bardzo Skittles, bo bardzo je lubię.
No i to dobrze się wybrałem.
Okej, teraz idziemy tu.
Zresztą ja wybrałem sobie tydzień bez Cheetosów i powodzenia z nim, Natalia, bo pewnie trochę czasu zanim ci zejdzie. W kategorii coś ostrego mamy pojedynczy żelek Chupa Chups, jak widzicie taki kwaśny, z buławą, co ciekawe. No taka rzecz, którą też widzowie widzieli, to kategoria słodyczy, jest to truskawkowa Coca-Cola. Smakuje Natalki?
Tak samo dwie słodyczy, ale nie tak dużo się nie wygrywa o milimetry.
O słabo. W kategorii mam nową paczkę od Natalii, więc Natalia, czy oglądanie paczkę od Biedronki jest tak samo duży?
Tak, od Ol.
Mamy tylko 2 Biedronki, więc jaka to kategoria?
Słodki Karol.
Okej. Mamy tylko olejek Skittles, taki znaczny słodki, więc myślę, że będzie dokładnie.
Też tak w ogóle. Tu chyba zostawię bez drzwi jednak,
Dobra. Dalej mamy cukierki Natalia, nie wiedziałaś o jakim smaku.
bo to fajnie wygląda.
Tak, jest to coś słonego. No czy jak można coś innego na S, Karol?
Okej, to mała paczka, więc nie jest źle. Tutaj mamy zestaw Skittles Squishy Cloud i to jest jako Okej, kategoria coś bez czekolady.
Sos bez śmietany.
No dobra, spoko, użyję. Tym razem mamy ostrą na Karol oznajką pomarawy i to pewnie jest coś ciepłego, tak?
Czyli tutaj jednak nie, bo tu jest kolejne pomieszczenie, to tutaj zróbmy drzwi.
Dokładnie, Karol, ja się wszystkim gadujesz, zobacz.
Jestem przerażony tak szczerze widzowie, ale dobra, spokojnie, wiem już, co na obiad, więc
Tutaj będzie taka czarna szyba, więc w sumie już ją sobie weźmy.
Mamy słodycz w kategorii lemon na rzecz. Jest to super kwaśny spray marchewka. Super Power się nazywa, myślę, że się zgadza.
Okej, Water to tabu, ale nazwy Super Power na literę S nie do końca mi się to podoba, ale może ci to oddam, spokojnie.
Tutaj mamy spicy hot sauce Lay's.
Okej, no to jest rzecz, jakby nazwa produktu na literę S.
Jest to wasabi.
Tak, i to jest odcinek znowu, a ty ja wybrałeś jako literę na odcinek. Dobra, nieważne widzowie, tutaj mamy...
Snickers o smaku pistacjowym w kategorii coś słodkiego.
A to tak do końca cała czarna jakby szyba nie będzie, cała jakby cała ściana, tylko coś takiego to będzie.
Wziąłem się bardzo w ogóle. To jest A, no właśnie, widzowie, to do są tylko czyste, mega dobre.
Taki był mój jakby zamysł.
To tyle?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze dwie rzeczy. Kolor kolejna ostra.
No Karol, musiałam wziąć coś ostrego, więc padło na rzęs.
O, tak jest, ale tu mamy Skittles Peanut Brownie i
O, no i chyba
Jest on poniżej 50 gramów.
na papierku zobaczcie 4 i chyba gorzej.
tak się będzie to prezentowało.
No dobra, naleśniki jak widzicie gotowe.
Jeszcze dajmy okno do tamtego pomieszczenia.
Po lewej stronie jest słoik Natalii z żelkami na literę C, po prawej stronie jest mój słoik z żelkami na literę S.
I to jest takie małe pomieszczenie, gdzie myślę, że
Jakim cudem
Nie jest blisko, ale to jest to nic bo zanim piszę to po prostu jako pierwszy, to wszystko wie.
tu zrobię toaletę.
Ale zanim zaczniemy jeść, zanim zostawimy minutnik na 20 minut, bo to było teraz skończyli challenge to z racji tego, że bardzo mi zależy na montażu na Zabiję go z tego nawet uwagę, bo macie być lepszy.
Ale co tutaj zrobiłam, to dowiecie się w następnym odcinku.
Stwierdziłem, że się przejść znajdź spokojnie rozwalić minus jeden który wystarczy
No okej. Także posprawdzajmy to w sumie sobie. Właśnie sobie teraz zdałam sprawę w tej chwili, że nie mam miejsca na sypialnię.
10% dosłownie wszyscy to na tej stronie, jestem o wiele więcej rzeczy niż tutaj
No trudno, coś się ogarnie w następnym odcinku.
jest ogromna,
A teraz zróbmy podłogę.
kosztują tylko 6,99, a
Nie będę całego procesu nagrywać, bo to nie ma po prostu sensu.
koniecznie wbijajcie na www.sweetplanet.pl, wybierajcie rzeczy dla siebie i pamiętajcie, że wystarczy podpisać kod swoich, bo tak w ogóle, no i nie wiem, idziemy to wszystko ogarnąć, bo mimo tego, że jest noc, to mamy tyle tych rzeczy, że ciężko byłoby się to zjeść, ale chciałbym się to ogarnąć wielokrotnie, więc wymam teraz, oby sobie
Okej, skończyłam już dawać panele.
nie zjeść, czyli lepiej to smakuje fioletowego, więc jak już widzowie, to idę się ten kolor, ale nie będę pił tego na raz,
Więc tak, dodajmy jeszcze tylko lampiony.
chwilę, by właśnie tym napojem
I to będzie już wtedy koniec.
Oho. Niestety nie zdążyłem zmęczyć całych tych chipsów, chociaż zostało ich niewiele, ale tak to widzowie, jeżeli ostatnie do tragiczne połączenie. W sensie, być może wam by smakowały, nie mówię, że nie, ale osobiście bym znalazł chyba inne chipsy na tego sklepu. No ale tak nie zjeść, ja mam
Co tutaj postawiłam? Dobra, nieważne.
Takie są pyszne, problemy z owcem są naprawdę 10 na 10, ale myślę, że tak
I to już w sumie na tyle. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka i subskrypcję.
żebym schowała i ja wybiorę i będzie nakrętka.
Pa, pa!